9 miliardów polskiego wsparcia. Oczywiście mowa tutaj o 9 miliardach dolarów. Nie złotówkach, pamiętajmy, że to jest duża różnica. Około czterokrotna. Tutaj może przerwę na sekundę. Zapraszam do wsparcia, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy, czy przez Patronite'a. Zapraszam na dzisiejszego live'a 5 21. Oceń, skomentuj. Dziękuję Wam za wsparcie, dziękuję Wam za obejrzenia, oceny, komentarze. Pamiętajmy, że to nie tylko wsparcie to, które nas najbardziej interesuje, czyli sprzęt wojskowy, ale też po prostu, tu są zbyt duże sumy, żeby mówić po prostu, są to też środki finansowe, żeby ten nasz wschodni sąsiad mógł egzystować, żeby to państwo mogło istnieć. Ponieważ bez tego wsparcia finansowego to państwo przestałoby istnieć. No, państwo, żeby działało, jednak musi mieć czym płacić, musi mieć na utrzymanie infrastruktury, no i tak dalej, i tak dalej. Ale duża część z tych 9 miliardów dolarów, gigantyczny udział w tych 9 miliardach dolarów, to oczywiście środki, które są właśnie takim sprzętem militarnym w różnej postaci. Tu mnie bardzo cieszy, że w końcu zaczęliśmy mówić głośno, ile wydaliśmy, chociaż oczywiście w początkowym okresie nie robiono tego z kilku powodów, ponieważ oddaliśmy około połowy naszych czołgów, BWP-ów, ponad połowę naszej artylerii samobieżnej, większość AMO artyleryjskiego, potężną ilość wyposażenia, racje, środki medyczne, śmigłowce, myśliwce i no raczej wówczas nie dziwię się, że tego głośno, otwarcie nie mówiono. Później można już to było robić. Szkoda, że dopiero teraz to mówimy, kiedy inne kraje już od prawie 2 lat wielce mówią, jak to dużo nie wydali, a ile nie obiecali i potrafią mnożyć na przykład wartość jakiegoś, dajmy na to, czołgu, systemu przeciwlotniczego razy niekiedy nawet 10, a niekiedy nawet razy 20 i mówią, jak to oni dużo nie wydają, a my jednak tak dużo nie wydajemy. A tu w rzeczywistości w końcu się mówi otwarcie, teraz kiedy już jest to takie bezpieczniejsze, że ta nasza pomoc, to jakie środki przekazaliśmy, są gigantyczne. I od razu powiem, że w mojej opinii to są bardzo dobrze zainwestowane pieniądze, ponieważ większość z tych środków, mówię tutaj o czołgach, artylerii, amunicji, nawet sobie nie wyobrażacie, ile jej poszło. I te państwa, które mówią, że dały najwięcej amunicji, to niech sobie przypomną 2022 rok i dzięki kogo amunicji, chociaż tutaj pamiętajmy, że jeśli chodzi i o AMO, i o pojazdy takie jak czołgi, artylerię, to nie tylko Polska, ale też inne państwa Europy Środkowej i Wschodniej Bardzo dużo po prostu tego wysłały i bez naszego wsparcia, Polski głównie, plus na przykład Czech, Słowacji, państw bałtyckich, ale nie tylko, państw naszego regionu, tak to może ujmę, to Ukraina nie byłaby w stanie się obronić. W mojej opinii jednak nie posiadali wystarczająco dużo środków, żeby móc się obronić w tak skuteczny sposób. Ta pomoc, którą my i inni przekazaliśmy w pierwszej połowie 2022 roku, była kluczowa. Bez niej ta późniejsza pomoc, czy to HIMARSy, czy to Patrioty, czy cała reszta, nie wiadomo, czy miałaby do kogo dotrzeć. Tak to ujmijmy. Czy ten teren, który miałby być do odbicia, nie byłby kilkukrotnie większy? Czy teraz to państwo nie byłoby połową, 1/3 tego, co na początku? I tutaj wiele osób powie, no przesadzam. Nie. To ile amunicji, to ile pojazdów, które od razu wchodziły do służby, ponieważ były zbliżone albo takie same, jak posiadała Ukraina, to ile tego przekazano w tych pierwszych tygodniach, miesiącach, było czymś najważniejszym. To nie jest tak, że na tym trzeba było kogoś wyszkolić. Oczywiście pewne różnice były, ale to takie różnice, że w ciągu kilkunastu godzin dało się wyszkolić operatora, załogę tego, który na tym służył. I to mogło od razu działać. A te setki, jeśli nie tysiące wagonów z amunicją, z wyposażeniem osobistym, z częściami, z wszystkim w tych pierwszych tygodniach i miesiącach było czymś decydującym. Ta późniejsza pomoc oczywiście też była ważna. Tylko że gdyby na początku nie udało się uratować za pomocą tych T-72, pt-91, dziesiątek, jeśli nie setek tysięcy przeróżnej amunicji artyleryjskiej, czołgowej, moździerzowej, no to nie byłoby co zbierać, tak to by można ująć. Więc to nie po prostu 9 miliardów dolarów. Kwota i tak zawrotna. Tu patrzmy na tą kwotę inaczej. My patrzmy na to, że te pierwsze tygodnie i miesiące zostały uratowane, tak to ujmijmy, głównie dzięki nam, dzięki Czechom, państwom w naszym regionie. Ten sprzęt, można powiedzieć, z innych państw dotarł, gdy ten nasz wschodni sąsiad już się obronił, gdy już było wiadomo, że nie jest tak źle, że potrafi się obronić, że walczy, że te postępy atakującego nie są takie spektakularne.
Tylko że do tego momentu by nikt nie doszedł, gdyby nie ta gigantyczna pomoc na początku. Te migi, te Mi-24, te tysiące ton części. No o tej amunicji już nie będę mówił, ale pamiętajmy, że nadal w dużej części jednostek, a początkowo we wszystkich, były to kalibry posowieckie. 152, 122, 125. I kto to dostarczał? Kogo był największy udział? Kto wysyłał setki, jeśli nie tysiące wagonów? W późniejszym okresie kto wyposażył te zmobilizowane siły w podstawowe wyposażenie? Tysiące karabinów, no tu można by mówić godzinami, więc ta kwota, te 9 miliardów dolarów, oczywiście jest dużą kwotą. Bardzo dużą, jeśli porównamy ją do naszego PKB. Tutaj na przykład niektórzy mówią, no Bałtowie dali tylko tyle i tyle, ale gdy porównamy to do ich PKB, to wtedy już jest to zupełnie inne spojrzenie. Państwo bogate jest w stanie dać często wielokrotnie więcej niż państwo zdecydowanie mniejsze, biedniejsze. To jest chyba oczywiste, prawda? I takie państwa jak Litwa, Łotwa, Estonia, gdy oni przekazują miliard dolarów, to jest dla nich kwota gigantyczna. To jest kwota dla nich większa niż na przykład gdyby Stany Zjednoczone przekazały te 60 miliardów. Dla Stanów przekazać te 60 miliardów jest nieporównywalnie łatwiej, nie mówiąc o tym, że to już w większości i tak zostanie u nich, niż miliard dla Litwy, Łotwy, Estonii. A my wydaliśmy 9 miliardów i wiele takich jakichś instytutów mówi, nie wydaliście tyle. No to może policzcie to, co inne państwa przekazały, to co wydały i jak pomnożyli sobie wspaniale te kwoty, na przykład ile wart był ten, no nie będę mówił nazw może, ale ten jakiś czołg. Nie, to tak nie wygląda. Nie mówiąc o tym, że tutaj jeszcze raz powtórzę, to był sprzęt, który został przekazany, to były środki, które zostały przekazane w tym najgorszym, najważniejszym momencie. W tym decydującym, kiedy nasz wschodni sąsiad mógł się załamać, kiedy nasz wschodni sąsiad mógł po prostu upaść. Bez tego początkowego wsparcia, gdzie prym naprawdę wiedliśmy my, no to wyglądałoby zupełnie inaczej. I nie mówilibyśmy teraz o odbijaniu Krymu, o tym, że nie udała się kontrofensywa, że teraz sytuacja na Zaporożu się pogarsza. Nie. My teraz zastanawialibyśmy się, co zrobić z tymi kilkoma milionami Ludzi, którzy uciekli z Ukrainy, i to nie mówię o tych milionach, które uciekły na początku, mówię tutaj o tych kolejnych milionach. Gdyby ta Ukraina została na przykład przepołowiona, albo naprawdę by udało się osiągnąć Rosji ten główny cel, czyli osadzić w Kijowie własny rząd prorosyjski. Tutaj te 9 miliardów robi wrażenie, ale dopiero gdy spojrzymy na ten aspekt, jak w rzeczywistości te środki pomogły, o czym niestety wiele osób zapomina i nie pamięta kilkudziesięciu tysięcy ton amunicji, kilkuset czołgów, kilkuset BWP-ów, MiGów 29, Mi-24, karabinów, moździerzy, krabów, goździków, gradów, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Sprzętu, który wchodził od razu do służby, który był decydujący. No i niestety wiele osób o tym zapomina, a to pokazuje, jak nasz wkład był ważny. W mojej opinii jest to wkład w nasze bezpieczeństwo i to, że tego nie wykorzystano, to jest inna sprawa. Na początku o tym nie myślano. Na początku chciano po prostu zabezpieczyć Polskę, żeby nie mieć na wschodzie jeszcze większych problemów. Później, jak się okazało, gdy ruszyła pomoc innych, to ta nasza pomoc, gdy już nie mieliśmy zbyt dużo do przekazania, no już nie jest im tak potrzebna, nie jest już tak doceniana. Szkoda. Bardzo szkoda i tego podejścia z drugiej strony, i tego, że jednak nie dało się tego wykorzystać lepiej. Szkoda, ponieważ tu naprawdę bardzo dużo powinniśmy na tym ugrać. Nie tylko nasze bezpieczeństwo, ale też pewne uzgodnienia historyczne. Wiecie, o czym mówię. Gwarancje, jeśli chodzi o późniejszą odbudowę tego naszego sąsiada dla naszych firm. To jest biznes. Tu jest bezpieczeństwo, ale też jest biznes. Inni robią biznes razem z bezpieczeństwem, inwestując o wiele niższe środki. Żeby później jakiś instytut mógł powiedzieć, że wydali tak mało, no to im się nie należy, a nasi wydali tak dużo, chociaż w rzeczywistości tyle nie wydali. I też musimy na to tak patrzeć. Tak, pomogliśmy, no żeby być bezpieczniejszym, no ale jak widać tego nie do końca doceniono. Zwykli ludzie tak, no ale politycy i inni potrafią tego nie doceniać. Tylko że musimy sobie zdawać sprawę, że trzeba to otwarcie powiedzieć. Bez naszego i naszych partnerów wsparcia to wyglądałoby zupełnie inaczej.
I nie wolno tutaj pisać tej historii na nowo, nie wolno jej przeinaczać i nie wolno zapominać o tym w naszym wkładzie, bo ten obraz byłby zupełnie inny. Nie mówilibyśmy o problemach na Zaporożu, tylko może byśmy mówili o problemach w dawnym województwie stanisławowskim. To jest już taka skala, w mojej opinii. Więc gigantyczna pomoc w tych najtrudniejszych momentach, pomoc, która była decydująca w mojej opinii i pomoc, która nie została wykorzystana. Tak, nasze bezpieczeństwo się zwiększyło, chociaż musimy teraz odbudowywać to, co przekazaliśmy. Jednak musimy zdawać sobie sprawę, że to nie jest coś, czego nie dało się wykorzystać. I to wielu osobom jednak leży na sercu. A jeszcze bardziej na sercu leży, gdy się słyszy, że no, dlaczego przestaliście pomagać? No może dlatego, że nasza pomoc była tak gigantyczna, że wykosiło w niektórych elementach ponad połowę naszego sprzętu. I co z tego, że na przykład za 4-5 lat i tak musiał być wymieniony, zastąpiony. No ale mógł być u nas jeszcze te 4-5 lat. Więc spokojnie, troszkę się zastanówcie, jak to wyglądało w przeszłości. Żeby nie okazało się, że za te 4-5 lat, gdy sytuacja znowu może być zła, bo niestety i tego nie możemy wykluczyć, nie będzie miał wam kto pomóc. Bo już raz udzielono pomocy, ale o tym zapomniano. Tak, nawiasem mówiąc, pamiętajmy, że też trzeba w ten sposób na to patrzeć. Bezpieczeństwo bezpieczeństwem, ale też trzeba myśleć w o wiele większy sposób niż niestety niekiedy to ma miejsce. A to, że się nie udało tego wykorzystać, to nauczka na przyszłość. Niestety trzeba być niekiedy ostrym, bezwzględnym i robić to tak jak inne państwa. Coś za coś. 100 T-72? Spoko. Ale może porozmawiamy o naszej historii. 100 pt-91? Super. No ale może gwarancja na 25% odbudowy waszych dróg, mostów, infrastruktury. Nie? Porozmawiajmy o cenach. No niestety. Tylko że jeszcze raz powtórzę. Początek był taki, że no, żeby uratować naszego sąsiada, trzeba było pomóc, żeby nasze bezpieczeństwo mogło być duże, żebyśmy nie stali się kolejnym celem, ponieważ nadal jest takie zagrożenie, no to warto było pomagać. I również z takiego moralnego, zwykłego ludzkiego powodu, z takiego normalnego jakby to ująć, no ludzkiego powodu. No, ktoś jest napadnięty, to mu pomagamy. No tak to wygląda, tak to powinno być, tak to powinno wyglądać. No, taka kultura, taka cywilizacja, w jakiej żyjemy, w jakiej zostaliśmy wychowani, że bronimy, wstawiamy się za tym słabszym, który został napadnięty. I wstawiamy się za tym, który został zaatakowany, nie prowokując. I myślę, że to jest takie podejście, jedni powiedzą chrześcijańskie, inni powiedzą, że to jest takie podejście zachodnie, europejskie, o tak to może nazwijmy, tej kultury, w której istniejemy, która no, jednak te kilka tysięcy lat ma i ma ciągłość, w przeciwieństwie do innych kultur, które były resetowane co jakiś czas i które udają tylko, że mają ciągłość. Nie, u nas jest ciągłość od naprawdę bardzo dawna, dosłownie od tysięcy lat. No i może to z tego wynika, że jednak to nasze podejście jest zupełnie inne, diametralnie inne. Zwłaszcza Polaków, kurde, jaki ja się moralizator w tym materiale zrobiłem, a miał być zupełnie inny. No ale dzisiaj dzień wolny, dzisiaj o 21 live, więc się troszkę może rozgadam. Chodzi o to, oczywiście chodzi o to, że należy pamiętać, że pomaga się słabszym, pomaga się tym napadniętym. I to jest, myślę, że coś, co należy do naszego charakteru. My jako Polacy, no byliśmy wielokrotnie napadani. I wiemy, jak to jest, kiedy napada nas silniejszy. Wiemy, że pomoc z zewnątrz jest bardzo potrzebna i często jest decydująca. I zdajemy sobie sprawę, że no to takie podejście, ludzkie podejście. I jeszcze raz, czy to nazwiemy chrześcijańskim, czy europejskim podejściem, czy po prostu cywilizowanym podejściem, znacznie różni się od tego, jak patrzą na świat, na życie i na takie sytuacje w innych regionach świata, gdzie to silniejszy jest ważniejszy, gdzie jeśli ktoś napada i mu to idzie, to warto go docenić. U nas jest inaczej. Zdecydowanie inaczej. I bardzo dobrze. Nie chcielibyśmy naprawdę żyć w innych warunkach. Mówię wam to, że no to podejście, jakie jest na przykład w niektórych regionach świata, tutaj już nie pokazujmy palcem, no nie jest tak otwarte jak u nas. I może nam się wydawać, że często u nas człowiek człowiekowi wilkiem, no to jest bardzo dobrze w porównaniu z niektórymi miejscami na świecie. Tak to ujmę. Kończmy. Miało być o 9 miliardach, przez chwilę nawet było. Chodzi o to, że to były dobrze zainwestowane pieniądze, które przyniosły nam wzrost, czy też utrzymanie pewnego poziomu bezpieczeństwa.
spowodowały, że szkoda, że nie sprzedaliśmy tego propagandowo w odpowiedni sposób, w odpowiednim momencie. Może jednak, tak mi się wydaje, uważano wówczas, że no, obawiano się tego, że się mówi, że no, przekazaliśmy ponad połowę, nie będę wchodził w liczby, żebyście nie zbierali szczęk z podłogi, naszych czołgów, BWP-ów, artylerii samobieżnej. Tutaj to w ogóle już połowa to jest bardzo delikatne określenie, tak to ujmijmy, dużą część naszych systemów artylerii rakietowej. A jeśli chodzi o amunicję, to lepiej nic nie mówić. I naprawdę, jak jakieś państwo śmie powiedzieć, jak to dużo tej amunicji przekazało, no to mam nadzieję, że kiedyś te dane zostaną odtajnione i na przykład weźmie się informację za 2022 rok i kto ile tej amunicji przekazał w tym najgorszym, najważniejszym momencie. Ale kończmy. Dziękuję za uwagę. Dzisiaj w piątek o 21 jak zawsze live. Zapraszam serdecznie, zapraszam też do wsparcia. Dziękuję za każdą formę wsparcia. Zapraszam do ocenienia, skomentowania i zapraszam na inne materiały.